No to proszę. Jeszcze raz, E4. No to jesteś w Mrągowie, no to zapoznaj się z mrągowskim specjałem.
Mrągowski specjał.
Tak jest, czytaj Caro-Kann. Przez wielu uważany za słaby debiut, ale oni nie znają życia.
Można to przekląć? Wiesz co, oni nie znają powiedzenia, nie wiesz co grać, graj Caro-Kann.
Tak jest.
To chyba o to tutaj się rozchodzi.
Tu masz opcję pchnięcie, bicie, skoczek. Jednak wymienny. No i dobra, no to ja ci powiem szczerze, że grałem to kiedyś.
Parę razy się zdarzyło.
I ogólnie rzecz biorąc z rezultatami kiepskimi. Ostry jest zawodnik. Widzę, że czas tutaj goni nas. No i po co ci DG4? Potrzebne to było?
Żeby zagrać G5 zaraz? No, mech.
Jakby
Proszę bardzo.
w porządku. No dobra, no to czekaj właśnie, czy ja mogę to... Szach jest groźny? Chyba jeszcze nie. Chociaż może kiedyś. Czarne stoją tutaj solidnie. Myślę, że solidnie to jest odpowiednie słowo. Bo czy dobrze, to akurat druga sprawa. Aha, Nie, no w porządku, jak najbardziej.
Przepraszam, że tak zrobiłem, ale to jest... Nie jestem przez...
I teraz jest pytanie, czy jakby...
Czy jakby to, czy to?
Tu chyba... Chociaż i tak skoczek wchodzi, a nie wchodzi. To myślałem, że skoczek jednak na E5.
Wskoczek.
Wskoczek na E5.
Wskoczek na E5.
Bo teraz to już troszeczkę, no nie mów, że w długo idziesz, bo to po prostu nie wierzę w takie rzeczy.
Jeśli tu, tu. Że co? Że co widzę?
Że w długo idziesz.
No oczywiście, że tak.
Ha. Ostry zawodnik. Nie bierze jeńców. W porządku. Jakby... Cóż ja mogę? Biedny żuk. Dobra.
Gra się tak, jak przeciwnik pozwala.
A to jest prawda. No to jeśli idziesz w długą, to jakby...
Patrz, ale ty mi uwierzyłeś, a ja tu może...
A, zrobił mnie w bambuko. Nie no, trzeba rozwijać się i zrolować.
A może tak. Zrololować?
Mhm. Dobrze. I teraz powiem ci, poświęcam tego skoczka bez rekompensaty. Nie, ale tak serio to poświęcę chyba pionka. Albo... Tu, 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 tu. Pytanie na śniadanie.
Na siemanie.
Tak.
Ja naprawdę idę w długą.
Nie, no to jest przesada już, nie? Oczywiście, że idziesz, to nie jest żadna przesada, frana pale tylko.
Z szachem?
Myślałem, że podstawisz hetmana jednak. Byłoby fajnie. A ja mam teraz bicie na G5, ale tu wieża wchodzi.
Masz. Tak. Otwarta linia.
Aj, takie tam z tobą granie właśnie.
Tale, jakieś tam inne arcymistrzowie już się kłaniają.
Dobra, w porządku.
Jedziesz z koksem.
Jedziemy. Król w centrum, jadę. To się musi źle skończyć dla kogoś.
Dla któregoś z nas.
Mhm.
Wszystko skończy się dobrze, ponieważ wszystko jest w duchu sportowych szachów.
Nie no, to akurat ciężko z tobą polemizować.
Nie polemuj ze mną. Co ja zrobiłem?
Ojej. <laughs>
Zmęczenie. Przepraszam najmocniej.
Nie no, wybaczamy, jasne. Ja mówię, what the f... Ale powiem ci, że zastanawiałem się właśnie, czy to jest część tej magii szachowej, o której wspominałeś.
No, bo to był fantastyczny ruch to był. Że?
Mówię, że tam czytasz książki, wiesz, dokształcasz się, jesteś coraz to bardziej świadomy. <laughs> A ten strumień świadomości był... Przerastał mnie troszkę. I jakby teraz to pobił, to chyba pod wałkę pionka w sumie, jakby tak się przyjrzeć dobrze. Chociaż może źle zacząłem, a może dobrze. Faceta poznasz po tym, jak...
Kończy, a nie jak zaczyna.
Tak mówią, ale jakoś tak... O! No tak. A ja się co tutaj łudziłem, że co, że nie?
Że tak, że nie.
No tu wieża wchodzi. Dobra, niech coś się dzieje, no. W końcu zabawa trwa. Festyn szachowych pomyłek uznaję za otwarty. Tak. Wideł nie ma, bo wymieniasz. No dobra, czekaj.
Ale powiem ci, że z tym koniem tutaj, przepraszam, no kurczę, to jest...
Nie no, w porządku. Wybaczymy ci. No ja dziękuję, co ja mam tu grać? Tu.
Te blice tak działają.
Tak, to prawda. Wiesz co, przesłonię tę linię i się wymienię w ogóle w tej wersji językowej. Może to słabe. 44 sekundy, byczku.
Widzę, widzę, nie stresuj mnie.
Nie no, broń Boże. Już 38. <laughs>
A jakbyśmy tu, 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 tu.
Na mijankę, nie?
No dobra, muszę.
No tak, pion wisi, wisi anant.
I co teraz?
Dalej wisi anant.
I teraz by wypadało.
Ja rolady nie robię. Powiem ci...
No teraz to już nie ma sensu. <clears throat> Nawet.
Tak. Chociaż może i jest, wiesz?
Co nie ma sensu? Co nie ma sensu?
Ty mi nie będziesz mówił, czy ma to sens, czy nie ma.
Co ma sens w życiu, tak. Kim ty jesteś?
Ach, patrz.
Co patrz?
A, źle zrobiłem.
Why? Nie widzę.
To było to, kiedy ruszasz się szybciej niż pozycja zmienia się na szachownicy. Masz tak czasem? Że ruszasz, wykonujesz ruch przy pozycji, która była ruch temu.
Tak. <laughs>
<laughs>
Mam. Mam. Nie wiem, co chciałeś tutaj mi przekazać, ale
Ale zrozumiałeś, o co mi chodzi.
no zrozumiałem. Znaczy miewam tak. O, w porządku. Jakieś związania. O, nie zaszkodzi.
Czyli mówisz, że praktyczne szachy?
Tylko. Jakby popionka? No to nie działa.
No nie działa, co działa, co działa?
Chociaż działa.
Nic ci nie działa. W tę stronę. Tu, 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 tu. Co ja, biedny żuczek, mam zrobić? No co?
No możesz wieżą zagrać z G na F.
No tu.
Tak, to prawda. Bicie, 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 bicie. Ja już tam liczę. Udaję, że liczę.
Może liczę?
Liczę. Nie wiem, prawdę mówiąc.
Jak tak? No a patrz, czas mi się skończył.
Ajajajajaj, tak mów. Wiesz co, no pewnie bym capnął, tak?
Ale masz fajny pociąg.
No, znaczy już nie mam takiego fajnego. Tu bym zagrał. Tu bym zagrał. I teraz bym zagrał tutaj.
Tutaj.
Ale to wracasz, a głupie to było.
Tutaj sobie wrócę, nie?
Nie.
<laughs> A jeszcze coś myślałem w stylu
Znaczy biorę pionka tam na A, ale... Znaczy na H.
zbić, ty bijesz z szachem, więc to zupełnie bez sensu.
Mhm.
No to nie, musiałbym tak.
To prawda. To pewnie tak.
Tu i tak jestem w takiej pozycji, że...
3 na dużo.
Nie, te 3 na dużo.
No. Fajnie, fajnie.